Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Kaktus, a w dzisiejszym materiale powiem wam o powrocie potwora do gry Fortnite. No ale standardowo przed filmem prosiłbym ciebie o zostawienie łapeczki w górę, jak i subika na kanale wraz z dzwoneczkiem. A już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. I tutaj jeszcze chciałbym was bardzo przeprosić za to, że w ostatnią środę nie pojawił się film, ale było to spowodowane, że po koncercie Maty trochę się źle czułem i wolałem troszeczkę odpocząć. Postaram wam się to wynagrodzić jakimś live'em w sobotę. A teraz lecimy już do odcinka. W sezonie dziewiątym rozdziału pierwszego w grze Fortnite był potwór oraz mech. I pod koniec takowego sezonu stoczyli oni walkę. Potwór dzielnie się bronił, no ale ostatecznie wygrał mech, który był sterowany przez paradygmat. A mówiąc tutaj o powrocie potwora, nie chodzi mi o tego potwora, który przegrał z mechem, a o totalnie nowego potwora. Ponieważ na zwiastunie karnetu bojowego sezonu ósmego w rozdziale drugim przez pewien moment możemy ujrzeć Siren Heada. Siren Head wygląda mniej więcej tak i jest to postać fikcyjna uważana za horrory. I naprawdę bardzo wiele osób się jej boi oraz unika filmów w internecie związanych z nią. I bardzo możliwe jest to, że Siren Head zawita na Halloween dwa tysiące dwudziestego pierwszego, tak samo jak Midas w zeszłym roku. A oprócz tego może on trafić w jakimś pakiecie oraz za fałdolce do sklepu. Byłoby to naprawdę bardzo kozackie. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie, bo moim zdaniem fajnie by było, gdybyśmy takowy skin ujrzeli w ekipace Fortnite na miesiąc grudzień i ogólnie gdyby Fortnite nawiązał kolaborację z Siren Headem. I to byłby już koniec tego odcineczka. Standardowo prosiłbym Ciebie o zostawienie łapeczki w górę, jak i subika na kanale wraz z dzwoneczkiem. A już się z wami żegnam i trzymajcie się, siemanko.